Dzisiaj porozmawiamy o wszystko.pl i o ich pomyśle na rynek. Czołówka, lecimy. Cześć, ja się nazywam Jakub Wyrębski i witam Was na moim kanale. Dzisiaj, tak jak Was uprzedzałem na ostatnim live'ie, jestem świeżo po rozmowie z panią menedżer z wszystko.pl i mamy garść nowych, ciekawych informacji. Dlaczego warto na ten marketplace wchodzić, dlaczego warto mieć tam swoje oferty i nowe rzeczy, co ten marketplace ma Wam do zaoferowania. Więc lecimy. Ale zanim zaczniemy, podziękowania dla wszystkich subskrybentów, wszystkich wspierających. Tam wylądowało parę nowych filmików wspierające, obejrzcie, bo jeszcze nie wszyscy oglądali. To najważniejsze, poproszę Was jak zwykle o komentarze, nowe subskrypcje, bo to dla każdego twórcy, dla mnie też ważne, żeby tych subskrypcji było jak najwięcej. Im więcej, tym ciekawsze materiały mogę dla Was przygotowywać, bo dla potencjalnych reklamodawców jest to po prostu ważne. A jak już jesteśmy przy reklamodawcach, to pamiętajcie, że partnerem kanału jest LH.pl. Tu gdzieś go, o, tu go zobaczycie, czyli serwery dla waszych sklepów internetowych. Jeżeli chcecie założyć sklep internetowy, który będzie alternatywą dla waszego Allegro, to zakładajcie go z LH.pl. Na dole w opisie filmu macie link afiliacyjny i macie kod rabatowy 20%. Jeżeli skorzystacie z tego kodu, to ja też swoje 5 zł od LH.pl dostanę. A teraz przechodzimy już do materiału. Pierwsza rzecz. Jest prośba ze strony wszystko.pl do wszystkich sprzedawców, którzy tam sprzedają i do tych, którzy dopiero zamierzają tam sprzedawać, ale jak już założą swoje konto, żeby wiedzieli, z czym co się je. Żebyście w mailach do wszystko.pl zgłaszali, jakie chcecie mieć integracje, czyli z czym ma się ten system integrować oprócz Baselinkera, z którym integruje się w tej chwili, i oprócz Comarcha, z którym integruje się w tej chwili. Tak, oni muszą dostać od Was informacje zwrotne, co mają, jakie integracje są Wam potrzebne, jakich systemów Wy używacie, żeby mogli takie integracje zacząć wprowadzać. A druga z kolei prośba jest taka, że żebyście Wy sami do tych swoich integratorów, których używacie, też na przykład napisali maila, że słuchajcie, chcielibyśmy, żebyście się integrowali z wszystko.pl. I wtedy, jeżeli takie komunikaty będą po obu stronach, czyli jakiś integrator zwróci się do wszystko.pl, a oni zobaczą też, że Wy chcecie, żeby się z czymś integrować, to będą w stanie coraz więcej tych integracji wprowadzać. W tej chwili jakby są na etapie, kiedy właśnie to opracowują i jak dostaną od Was informacje, co Wy potrzebujecie, to nad tym będą się skupiali, tak? Im więcej informacji będzie na temat jakiegoś jednego projektu, z którym można się zintegrować, tym jakby ten projekt zostanie ustawiony w kolejce jako szybszy do zrealizowania. Także cała rzecz w Waszych rękach. Kolejna ważna rzecz, żebyście wchodzili na grupę facebookową dla sprzedawców. Link do tej grupy przypnę Wam na dole, albo w przypiętym komentarzu będzie, albo w opisie, gdzieś tam się znajdzie. Więc tam zajrzyjcie na tą grupę, bo dlaczego ta grupa jest ważna? Jak wiecie, wszystko.pl bardzo oszczędnie dozuje informacje i tak naprawdę mówi Wam o rzeczach, które już są gotowe, a nie tak jak Allegro, które mówi Wam o tym, co będzie robiło za chwilę. Oni przyjęli sobie troszkę inną strategię. Moim zdaniem ona ma swoje plusy, ma swoje minusy, ale postarajmy się znaleźć plusy, czyli informują o tym wszystkim, co jest gotowe i co uruchamiają na bieżąco. Pierwszym właśnie takim miejscem, gdzie te informacje się pojawiają, jest właśnie ich grupa na Facebooku, czyli grupa dla sprzedawców. I tam właśnie ważne, żebyście byli. Kolejna rzecz. Pisaliście do wszystko.pl i chyba nawet w jakimś komentarzu pod którymś moim filmem też to się pojawiło. Jak to jest, że nie widzicie swoich zakupów, jak już się robicie? I czemu nie ma zakładki typu moje zakupy, tak? Takiej zakładki jak na Allegro. Otóż ta zakładka jest już gotowa, ale jeszcze nie jest uruchomiona. I ta zakładka zostanie uruchomiona w momencie premiery konsumenckiej całego marketplace'u. Czyli my jako sprzedawcy, którzy tam w tej chwili możemy od siebie kupować i testować cały ten system, jeszcze jej nie widzimy i na razie jej nie zobaczymy, ale w momencie, kiedy system wejdzie na rynek i będzie uruchomiony, to już wszyscy konsumenci i my w tym momencie też jako konsumenci, jako sprzedawcy tą zakładkę będziemy widzieli. Ok? I ostatnia taka, na koniec zostawiłem dla Was najciekawszą informację, a mianowicie nie wiem, czy pamiętacie, na jednym z live'ów, gdzie przeglądaliśmy sobie, jak wszystko.pl wygląda od środka, był sobie taki banerek reklamowy jakiegoś proszku do prania czy czegoś takiego. Ja tam wtedy powiedziałem, że to jest najprawdopodobniej płatny, potem wszystko.pl napisało do mnie maila, że nie, nie, to jest za darmo. W tej chwili tego banerku tam nie ma, ja wam to sprostowałem i co się okazuje? Chcecie mieć taki banerek?
Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, że tak chcecie mieć taki banerek. Na wszystko.pl, swoją reklamę. I do tego za darmo. Jest taka opcja, żebyście mieli. Jak to zrobić? Oczywiście nie przez moje komentarze, żartuję sobie. Macie adres mailowy. Zdaje się, jak mi pamięć nie myli, to jest sprzedaż@wszystko.pl. Napiszcie na ten adres, że macie konto, na tym koncie macie takie produkty i chcecie, żeby wam zrobili z tego reklamę. Oczywiście wszystko.pl będzie robiło te reklamy według własnego uznania, czyli jeżeli uznają, że o, fajny produkt, warto go tutaj pokazać, no to wasz produkt pojawi się na takiej reklamie, być może na stronie głównej, być może na jakiejś podstronie kategorii, tak? Na razie to wszystko jest za darmo. Troszkę chodzi o to, to już jest moja interpretacja, ja tego nie wiem od wszystko.pl, żeby ten portal zrobił się trochę bardziej kolorowy. Oni chcą właśnie, żeby ten portal był taki fajniejszy, kolorowy, żeby tam było więcej produktów widocznych tak na pierwszy rzut oka. Tak, jakby zrobić taką symulację, jakby to było, jak tu wszędzie będą reklamy i to będzie fajnie wyglądać. Ponieważ nie chcą w tej chwili na tym etapie brać od nikogo za to pieniędzy i ja to rozumiem, nie dają wam jakby, dają wam ograniczoną ilość klientów potencjalnych, więc dają wam tą powierzchnię reklamową za darmo. Ale żebyście tą powierzchnię reklamową mogli dostać, to musicie do nich napisać maila. I wtedy ta powierzchnia reklamowa zostanie udostępniona. To tyle z takich najważniejszych rzeczy, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Ta ostatnia chyba najważniejsza dla wszystkich, bo taka zaskakująca, że ktoś chce wam dać powierzchnię reklamową za darmo. Tam może w tej chwili nie ma jakiegoś miliona potencjalnych kupujących, ale uwierzcie mi, że jest już ładnych kilka tysięcy sprzedawców. W sumie nie zadałem tego pytania dzisiaj, ile jest sprzedawców na dzisiaj. Może zadam w mailu, a może ktoś z wszystko.pl odpowie w komentarzu. I to jest właśnie potencjalne grono waszych klientów na dzisiaj, do momentu premiery konsumenckiej, która myślę, że gwałtownie zwiększy oglądalność wszystkiego, co tam jest. Taką przynajmniej mam nadzieję. Teraz wrócę do swojego tradycyjnego apelu, o który, że tak powiem, tutaj będę Was prosił cały czas. Czyli po pierwsze, wchodźcie na wszystko.pl, zakładajcie tam swoje konta, wrzucajcie tam swoje produkty. Ja wiem, że Wy macie w głowie, mam milion innych rzeczy do zrobienia, a tam jeszcze jest za mało klientów. Zróbcie to. To jest bardzo ważne, żeby tam było jak najwięcej produktów. Nie musicie się z tym w ogóle męczyć. Po prostu odpalacie Baselinkera, Pobieracie swoje oferty z Allegro, wrzucacie te, eksportujecie te oferty do wszystko.pl. Koniec. Cała wasza praca. 1000 ofert do przerzucenia w jakieś 2 do 3 godzinek. Z czego waszej pracy to tak naprawdę jest kliknij pobierz i poczekać, aż się pobiorą, a potem ustawić sobie wszystko, kliknij eksport i możecie już iść sobie od komputera, bo resztę system zrobi sam. A, tutaj też ciekawostka, będzie, ale jeszcze nie teraz, funkcjonalność, która pozwoli Wam pobierać te oferty bezpośrednio z Allegro do wszystko.pl. To dla tych, którzy nie używają Baselinkera. Chociaż wydaje mi się, że nie wiem, czy na Allegro są jeszcze jakieś osoby, które nie używają Baselinkera. Raczej myślę, że niewiele. Więc jeżeli nie używacie Baselinkera, to moja propozycja jest: nie czekajcie na tą funkcjonalność, tylko po prostu weźcie sobie tego Baselinkera w wersji demo, on jest chyba na 14 dni za darmo. Jak nie pamiętam, jeżeli nic się nie zmieniło, to macie 14-dniowy okres. Wykorzystajcie do tego eksportu, importu i możecie nie przedłużać tej umowy, jeżeli nie chcecie. A jeżeli uznacie, że to fajne i że Wam się do czegoś przydaje, to sobie zostawcie. Nie, Baselinker mi nie płaci za reklamowanie ich usług, tak samo jak wszystko.pl mi nie płaci <laughs> za reklamowanie ich usług. To w ogóle taka charytatywna działalność, ten kanał YouTube'owy. Dlaczego będę Was namawiał, żebyście byli na tej platformie? Po pierwsze dlatego, że ja bardzo wierzę w tą platformę i uważam, że ona ma dużą szansę na szybkie zdobycie jakiejś części rynku. Szybkie mówimy o perspektywie roku, dwóch, tak? Nie mówimy o tym, że w czerwcu oni się uruchomią, a w lipcu w ogóle będziecie mogli zlikwidować swoją ofertę na Allegro. Tak dobrze nie będzie. Ale w perspektywie roku, dwóch ma szansę być to platforma z jakąś sensowną pozycją na rynku. Oczywiście Allegro nadal będzie miała dominującą pozycję na rynku, więc z Allegro nie rezygnujcie. Bardzo ważna rzecz, jak już tam wejdziecie i będziecie wprowadzali swoje produkty, to istotne jest, żebyście te produkty wprowadzali w cenach no nie wyższych niż macie na Allegro. Już iluś tam sprzedawców widziałem, którzy wprowadzili swoje produkty w cenach wyższych niż mają ci sami sprzedawcy produkty na Allegro. Po pierwsze, w ten sposób raczej tam nikt nie sprzedacie, bo pamiętajcie, że w tej chwili jesteśmy w gronie ludzi, którzy doskonale wiedzą, jakie ceny są na Allegro, jeżeli chcą coś kupić, bo mamy tam w zasadzie sprzedawców z Allegro <laughs> na dzisiaj. Tak więc jakby to jest przeciwskuteczne. Jeżeli ceny będą porównywalne, ok, jest szansa, że ktoś się skusi, ale jeszcze póki co pamiętajcie o tym, że Allegro ma swój program Smart, gdzie wysyłka jest za darmo, tam jeszcze wysyłek nie ma za darmo. O, i tutaj ważna rzecz, wszystko.pl cały czas pracuje nad programem, który ma być odpowiednikiem Allegro Smart.
W jakiej to będzie dokładnie formule, jeszcze nie wiem. Nie mamy tutaj żadnych przecieków i pewnie ich nie będziemy mieli do momentu, kiedy ten system nie będzie gotowy, bo tak jak powiedziałem na wstępie, wszystko informuje o swoich produktach wtedy, kiedy one są gotowe, a nie mówi, co zrobimy, a potem przesuwa datę tego, co zrobimy, bo nie wyszło. Mi się z jednej strony ta polityka bardzo podoba, a z drugiej strony ja jednak, choćby na potrzeby swojego kanału YouTube'owego, chciałbym wiedzieć, co będą robić w przyszłości i wtedy będę mógł wam mówić, o, jestem pierwszy, nikt wcześniej o tym nie powiedział. Ale chyba pierwszy jestem z tą informacją, że możecie wysyłać maile, żeby mieć darmową reklamę. Mam nadzieję przynajmniej, że jestem pierwszy. Dobra, to chyba tyle w tym dzisiejszym krótkim filmie. Pamiętajcie o partnerze naszego kanału, czyli LH.pl. Jeżeli potrzebujecie zbudować sklep internetowy, a namawiam Was, zbudujcie sobie jakiś sklep internetowy. Pamiętajcie, że na Allegro jesteście teraz i może się zdarzyć cokolwiek, czego Wam nie życzę, że za chwilę nie będziecie, a sklep internetowy jest Wasz i póki nie zapomnicie zapłacić za domenę, to będzie Wasz bardzo, bardzo długo. To jest jednorazowy wydatek, a też jeżeli ktoś nie ma ochoty tego wydatku ponosić, to może go zbudować samemu. W tej chwili te systemy są już tak proste w obsłudze, że większość ludzi będzie to potrafiła. Z ogłoszeń parafialnych w czwartek Was zapraszam na live 20:30. Jesteśmy umówieni z Grześkiem i będziemy rozmawiali o czymś zupełnie innym. O dziwo nie będzie o e-commerce. Będzie o tym, jak sobie poukładać biznes poza e-commerce. Czyli rzucimy parę ciekawych pomysłów na biznes. Ja myślę, że ciekawych, więc tu Was zapraszam. A w przyszłym tygodniu we wtorek już w ogóle będzie odcinek, który Was zadziwi, bo w przyszłym tygodniu we wtorek będzie odcinek. Nie wiem, czy pamiętacie taki odcinek na moim kanale, który nazywał się Nowy sposób na Allegro i mówił o tym, jak budować zestawy. I tam trochę mieliśmy takie niedopowiedzenie, co dorzucić do tego waszego produktu, żeby był zestawem i żeby konkurencja na pewno nie mogła tego mieć. I chyba wymyśliłem. Poprosiłem koleżankę, która zajmuje się doradztwem w zakresie tego czegoś, co będziemy mogli dorzucić, i o tym będzie przyszłotygodniowy odcinek we wtorek. To tyle, na razie, trzymajcie się, cześć!